Kolejny pojedynek. Widzę, że mamy takiego rozmawiającego przeciwnika, no ale najpierw przedstawmy. Grzegorz Manakomincz z drużyny Liquid, oczywiście w dolnym lewym rogu czerwony, a jego rywalem jest Weiman. <laughs> Weiman sobie jakiś tutaj... A, on Grabiego wrzucił, takiego progamera z Warcrafta 3 jako awatar, to raczej nie jest on. No chyba, że jest bardzo podobny w sumie. Może też tak być. I chłopaki rozmawiają o Polsce. Może pokażmy czat. Powodzenia, miłej gry. Byłem w Krakowie i w Warszawie, pisze Weiman. Bardziej mu się Kraków spodobał. Mana, że tutaj wiadomo, ładne, piękne miasto. Świetni ludzie. That's all of Poland though. No i że fajnie było zobaczyć jakieś inne miejsce niż Katowice. No bo pewnie w Katowicach był na Intel Extreme Masters, tak strzelam. Weiman jeszcze poprosił o link do kanału na Twitchu, bo mówi, że chce woda zobaczyć koniecznie <laughs> potem. Bardzo, bardzo fajnie. No, nie oszukujmy się, Mana jest tutaj ogromnym faworytem w tym spotkaniu. To jest dość wczesna runda, więc jeszcze Mana może trafić na graczy, którzy są od niego dużo, dużo słabsi. Przynajmniej na papierze, no zobaczymy, jak będzie w rzeczywistości. Natomiast no myślę, że tutaj Grzegorz spokojnie. No ale zobaczmy, jak będzie szła jego taktyka, jak będzie szedł jego build order. Gdzie to SCV jedzie? Ach, SCV szuka proxy. Widzę, że <laughs> może spotkał się wiele razy z proxy gatewayem Weiman i nie chce w ten sposób przegrać. O, to jest niebanalne. No, no, no. To jest blokada pełna. Proba nie może uciec, widzę, że ma na nie zero litości. Jeszcze mu dobije tę SCV-kę. Tak. Nieźle, nieźle. No sam straci probę, <laughs> jeszcze mu zajął asymilator. To mi się podoba. Mana tak ma, że nawet jak gra na zawodnikach tak znacznie słabszego, to zero litości. No jak to na turnieju, wiadomo, do końca. Zero litości. Pokaż, co pisali wcześniej. A, no już było pokazane, było. Jak to? To tu jednak jest przerwa? Czy to SCV właśnie wjechała? Aha, no tak, bo chyba tylko... <laughs> Terran. Ej, no faktycznie tu jest przerwa, czyli Mana mógł w teorii uciec. Ej, ja myślałem, że tutaj są, że Command Center zachodzi na raksy dwiema kratkami, bo wtedy powinna być blokada. Chyba że to jakoś inaczej działa Command Center, bo tak rzadko widzę Command Center koło raksu, że aż ciężko to zauważyć. No ale tak na logikę patrząc, tylko tak wzrokiem, no to niby jest jakaś przerwa, pytanie tylko w ilu wypadkach takie coś ma potwierdzenie. No Stalker, aha, Stalker się nie mieści, czyli tylko SCV, Zergling, może proba. Stalker za duży. To taka nietypowa sprawa. <laughs> No, Mana będzie tym Stalkerem mikrowa. O Boże, Mana. Mana zero litości. Lead Beacon gra. Może Carrier Rush. Może Tempesty. Bawi się troszeczkę jak Nerchio versus 100.
No ale może się pobawić, skoro jest przewaga już nawet leciutka wypracowana. Skąd jest Weiman? No w drabince nie ma jego narodowości. Tutaj na challenge'u. Trzeba by może go chwilę pogooglować. Dopiero teraz niszczony asymilator. Mana oczywiście spokojnie już trzecią bazę stawia. No i bardzo dobrze ustawione stalkery. O, chyba się nie dowie. Chociaż zobaczmy. O, no, nie dowiedział się Weiman, jaka jednostka jest robiona. Raczej wiedział, że to Stargate, ale to jakiś czas temu, ale nie wie, że to są <laughs> kariery. Kurczę, aż się przypomina StarCraft 1, bo tam takie cuda można było grać. No może był z dwóch gatewayów były robione draguny, a nie z jednego. Znaczy stalkery w StarCrafcie 2, w StarCrafcie 1 draguny. No i cyk, od razu w lotniskowce. Nie będzie się patyczkować. <laughs> I do tego +1. A tak, bardzo ważna rzecz, bo to dla każdego kariera tak jakby plus 8 do obrażeń. Każdy interceptor dostaje +1. <laughs> Planetarka w barykadzie. <laughs> No jakby tutaj poleciała planetarka, to by było naprawdę wydarzenie. Tak, oczywiście. Nadal finałowym bossem jest Ricardo Romiti, czyli Reynor. Dla zwycięzcy turnieju jest ten pojedynek przewidziany. Tydzień temu Klem walczył z Reynorem. No w tym tygodniu, kto wie, może znowu będzie El Clasico, czyli Reynor kontra Klem. I wtedy, jakby już Klem wygrał trzeci monitor, to myślę, że już zaczęlibyśmy się zastanawiać, jak te monitory popakować w jedną paczkę, żeby nie trzeba było 3 razy za kuriera. <laughs> No, Klem elegancko gra. Nawet Serrala pokonał tydzień temu w finale. Widzę, że właśnie Serral się nie zapisał. No Mana chciałby z tymi Marinami coś zrobić, ale jak widzimy, piechota z karierem, zwłaszcza jednym, radzi sobie świetnie. Troszkę pomęczył Mana, ale nie wyszło tak dobrze, jakby <laughs> chyba chciał. Kolejne kariery. No, z trzema karierami to już nie będzie żartów. Jak poleci Grzegorz, a widać, że leci, to szansa na łatwe zwycięstwo duża. No ta trójka Marines ewidentnie nie ma biletu. O, okej. Czyli oni lecą chyba do Xelnagi. No 3 kariery na 3 Marines. Cienko to widzę, o, nawet jeden nie musiał zacząć strzelać.
<laughs> Nie wiem, jak zobaczyłem ten drop medivacie, to mi takie... Przypomniało mi się to, aha! <laughs> Wskoczyłem i biję. Ej, ładnie nawet zaatakował Terran. No ale zaraz kolejny karier. Nie ma jeszcze 8 interceptorów. Karier się pojawia mając 4. No nie no, miazga. To już się nic nie wydarzy chyba. W defensywie Mana troszkę nie kliknął najlepiej. Nie wiem, co atakuje Grzegorz, ale na pewno nie Turreta. Teraz jeszcze wybiegających Marines. No bawi się szampańsko Polek. I oczywiście czwarta baza. Już stanął na produkcji. I GG. No troszkę nie mógł nic zrobić. Terran. O, Grzegorz. Jedziemy znowu. Grzegorz Mana Komincz, drużyna Liquid, Protoss, Weiman w górnym lewym rogu z portretem Grabiego, byłego pro Warcrafta 3, potem Starcrafta 2. Teraz taki bardziej w sumie streamer wyszedł. Jeszcze w Heroes of the Storm trochę pogrywał Grabi, ale to chyba bardziej streamer. Jeszcze tylko spojrzę na szybko na drabinkę. Ziggy dalej czeka. Elazer, Elazer. O, Elazer ma przeciwnika, ale to jeszcze też taki z wczesnej rundy. No Mana kontra Skillos może być... O, <laughs> widzę, że Grzegorz szybko robi prox. Oczywiście Terran tego nie widzi z góry. To jest troszeczkę za daleko. Dobrze wymierzone. No, ale Mana może zagra na Skillosa w kolejnej rundzie. Póki co robi speedrun w meczu z Terranem. Oho, no i nie zajrzał. Weiman dalej nie wie, co się dzieje pod jego bazą. O, a teraz? Aha, bo to razem z kanonami. <laughs> Jezu, Grzegorz. Litości. Kanon rush na Terrana jeszcze z Gatewayem. Skandal. Ej, ale ładnie to nie jest tak, wiecie, że on to robi tak byle jak. On to naprawdę ładnie gra. Kanon teraz jest odgrodzony od SCV-ek, także powstanie bez problemu. Tutaj jeszcze Mana pewnie postawi coś na górze, żeby mieć wizję. A może... O, no, okej, postawi. To jednak dość ważne. <laughs> Terran się rzuca na pylona. No chociaż tego pylona chce ubić, ale nie, kanon gotowy. No i weź tu graj z takim. <laughs> Jeszcze Supply Depot jest do zniszczenia. Mana chyba kolejnego kanona zagra, no pewnie, że tak. O! I stracił probkę. Ciekawe, czy wyślę kolejną. Nie, chyba nie wyślę. To już będzie Cybercore, czyli budynek prowadzący do Stalkerów. O, bez zeloty gra Mana.
A jednak zrobi tego zelotę. Aha, czyli po cyberze, żeby wszystko się w sumie nawet lepiej ułożyło. No i teraz powinien celować w SCV-ki Mana. No, Supply Depot to akurat średni cel. Może myślał, że trafił w SCV, ale nie trafił. O, zniszczenie Raxów też fajny cel. No ale SCV to wyreperują. Dobrze, Cannon Rush, let's go. Teraz adeptka, co by bardziej przeszkadzać. O, Mana chyba myśli o ekspansji. Albo nie, on szuka proxy. No tak, teraz mógłby się spróbować odegrać. 15 SCV do 21 probek. A, teraz cień adeptki zapewni wizję kanonowi. Sporo ucieka Terran. No ale sam będzie teraz atakowany. No i tak go zamęczy Mana przy dobrej kontroli. Fajnie Zelota wbiegł, ale zostawił jednego Marina w bunkrze. No póki co wszystko bardzo poprawnie gra Mana, ale i Terran dobrze się broni. O, i będzie blokada. Nie, nie będzie blokady. O, i teraz jeszcze to SCV zniszczy Mana pewnie. No na bank zniszczy. Ale kosztem adeptki. I tu jeszcze dobije. O, jeszcze może dobić jedno. Nice. Bardzo dobre mikromany. Ten kanon ma już 6 bitych jednostek. No i trochę budynków. Zobaczmy na straty ogólne. Trochę większe u Terrana. Mana robi pancerz. <laughs> W tym momencie to najbardziej losowa rzecz, jaką mógł chyba zrobić. Tak łatwo nie sprzeda tego pylona. No i teraz pewnie Stalkera tu... A nie, kolejną adeptkę przyzwie. No nie, już z cyklonem to nie będzie żadnych żartów. Odważnie wyjeżdża Weiman. No jak widzimy, Cannon Rush nie jest najskuteczniejszą taktyką świata, ale dzięki dobrej kontroli many ma on dalej przewagę, nawet w sumie dużą. A, szarża z zelotami. No tak, taka dwubazowa szarża może też będzie łatwym krokiem do zwycięstwa. Nawet fajnie może jakby Mana zabrał proby z asymilatorów, zrobił jeszcze tylko Robo Bay, znaczy Robo Facility. No i dawaj na atak wszystko. Też pewnie by zadziałało.
No albo można wykonać manewr bez Robo Facility, bez Warp Prisma, bez transportowca i zrobić gateway. <laughs> Kolejny gateway koło bazy Terrana, ten już trochę dalej. O, Weiman nie zauważył go. Chociaż... A, jednak wpadł na to, że znowu może coś tutaj być ukrywane. Ja podejrzewam, że Mana po prostu dalej zrobi pylona i gateway. Albo tu na dole jeszcze gateway i kolejny. No właśnie, właśnie, właśnie. To jest piękne. To jest cudowne. Może straci pylona. O nie, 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 nie straci pylona. Już zeloci zadziałali. To będzie za moment 5 gatewayów many. O, jeszcze kanona u siebie robi. Tak jakby się bał Cloak Banshee. <laughs> Teraz kolejna rundka. To Mana będzie mieć Guardian Shielda, to świetnie redukuje obrażenia Marines. No i zaczyna się protosowanko. No są kolejne bunkry. O! Teraz Force Field trochę przeszkadza. Mana go rzucił, żeby nie dało się reperować bunkra. No może to się nie udać. Mana sprytnie atakuje z CV-ki. Tak, żeby się nie dało dalej reperować struktury terańskiej. No i oczywiście cały czas przyzywa kolejnych zelotów. No wymikruje to. Widać, że weźmie i wymikruje. 20 robotników różnicy na korzyść Polaka. No nie no, tak się trochę pobawił Mana. <laughs> Ale i tak nic to nie zmieniło. Za dobra kontrola. No i jeszcze uwięzione SCV. Oj, bardzo złe miejsce na zrzucenie mułów. Raczej do pierwszej bazy powinien je wrzucić Terran, bo teraz jest szansa na stratę. Mana zero litości, wjeżdża w Siege Tanka. No i nie dało się wyreperować. No kolejna duża strata Weimana. No nie poszło, nie dało rady. O, zamknie, zamknie. Nie zamknął supply depota. <laughs> Jakie szybkie są te zeloty. Biegają jak dzik po lesie. Jeszcze ratuje swoją ekonomię mułami. <laughs> Mana, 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 spokojnie, nie trzeba potrójnej ekspansji robić. Może chce po prostu tymi dwoma zelotami zachęcić Terrana do wyjścia. Czy Weiman wie, że Man ma? Tak, wie, że Mana ma ekspansję. A i tak uparcie siedzi. Dobrze, wyczyścił. GG Fun Games. <laughs> Ma jeszcze 3 Nexusy. I podwójne ulepszenia. No, w sumie dla kogo fan, dla tego fan. Dla Many pewnie trochę tak. Ale i Weiman się ubawił.
Dobrze, GG. O, widzę, że Elazer jest właśnie poza grą, więc może za chwilę będzie mieć kolejną mapę albo przeciwnika. Moment, moment, bo tu trzeba uważnie patrzeć. No, na Diorixa będzie grać. No to wskoczymy pewnie do Elazera, żeby było urozmaicenie. <laughs> Czemu mi dał inwa do party Elazer, to nie wiem. Dobra, tutaj.